Hej, witam Was serdecznie i zapraszam do kolejnego przeglądu technologicznych wieści. Nie będę dzisiaj przedłużał zbytnio materiału we wstępie, więc zapraszam Was bezpośrednio do samego materiału zaraz po krótkim intro. Pierwsze osoby, które są niezadowolone z zakupu Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, otrzymują powoli zwrot pieniędzy. Redzi zaczynają zwracać pieniądze wszystkim tym, którzy, może nie wszystkim, ale przynajmniej większości tym osobom, które zakupiły Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem i są niezadowolone z tego zakupu. Oczywiście takich osób było bardzo dużo, takich osób jest naprawdę sporo, osób, które są niezadowolone z zakupu Cyberpunka, ze względu zwłaszcza na problemy na konsolach starej generacji z tą grą. Oczywiście na nowej generacji nie jest ta gra tak tragiczna jak na konsolach starej generacji, jednakże też na konsolach nowej generacji ma swoje spore problemy, jak chociażby e, ekstremalnie częste crashe gry na konsoli PlayStation pięć, które oczywiście i też na moim egzemplarzu również ja posiadam ten sam problem, e, więc e, jest to dla mnie zrozumiałe, że gracze chcą zwrotu, żądają wręcz zwrotu pieniędzy od e, studia C D Projekt Red i takie właśnie zwroty pieniędzy zaczyna, zaczynają oni otrzymywać. I teraz tak, e, co ciekawe, bardzo wielu właśnie graczy donosi, że dostali zwrot pieniędzy za grę właśnie Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, jednakże nie musieli oni do tej pory, przynajmniej na razie, zwracać e, swojej kopii gry. Chociażby na przykład e, nie zostali poproszeni e, o zwrot zakupionej fizycznej kopii gry, czyli po, w postaci nośnika, czy nawet niektóre osoby nie zostały poproszone o zwrot wersji kolekcjonerskiej, co jest najciekawszą rzeczą. Dodatkowo też tak samo gracze, którzy uzyskali zwrot pieniędzy na przykład na konsolach Xbox, e, Xbox One, też w dalszym ciągu mają tą grę w bibliotece, otrzymali zwrot pieniędzy, a cały czas mają grę w bibliotece, cały czas mają, mogą sobie w tą grę grać, jeżeli tylko mają na tyle silne nerwy, aby grać właśnie w Cyberpunka na konsoli starej generacji. To jest taka ciekawostka, jednakże prawdopodobnie może to być spowodowane tym, że Reddi cały czas przetwarzają wszystkie zgłoszenia i być może od samego początku nie chcą też wyciągać od razu rękę po kopię gry, a być może ze względu nawet na to, że na początku, jeżeli gracze prosili o zwrot pieniędzy, to nagle byli bardzo zbulwersowani tym, że muszą też zwrócić grę. I być może dlatego też Redzi nie chcą zwracać, no ale jeżeli tak to wygląda, to jest trochę dziwna sytuacja, bo dostali niektórzy kopię gry za darmo, teoretycznie mogą sobie dograć, ograć grę do końca, i w pewnym momencie dopiero zwrócić grę po jakimś czasie. Oczywiście sami oni poinformowali, że będą prędzej czy później musieli tą kopię gry zwrócić, jednakże no właśnie, dlaczego nie od razu? To jest takie dziwne troszkę zagranie Redów. Jeżeli macie jakieś pomysły, dlaczego właśnie Redy postępują w ten sposób, a nie każą od razu zwracać się całej fizycznej kopii gry, to dajcie znać w komentarzach, bo sam jestem ciekaw, czy macie jakieś koncepcje, dlaczego tak właśnie Redzi postępują w tym wypadku. Z drugiej strony może próbują to P R-owo, właśnie w ten sposób P R-owo chcą naprawić swoją sytuację, którą no niestety ostatnio właśnie bardzo nadszarpnęli swój repu-, swoją reputację. Może w ten sposób próbują tą reputację naprawić, tylko wtedy to pasowałoby, żeby zwrócili pieniądze wszystkim posiadaczom konsol, a przynajmniej konsol, a nie tylko osobom, które zgłosiły się właśnie po zwrot pieniędzy, a te osoby, które wierzą w to, że gra może być naprawiona i nie zgłosili się po zwrot pieniędzy, nie dostaną zwyczajnie nic, żadnego bonusu. To by było też trochę nie fair w tą drugą stronę. No nic, dajcie znać w komentarzach w ogóle, co na ten temat sądzicie, bo to jest taka dość ciekawa sprawa, dlaczego Redzi nie zwracają, nie każą zwracać jeszcze użytkownikom właśnie swojej kopii gry. Wygląda na to, że właśnie w tym momencie A M D zacznie królować już nie tylko na, powiedzmy to królować na desktopach. Jak doskonale wiemy, seria pięć tysięcy na desktopach była bardzo dobra i po pierwsze potrafiła pokonywać Intela nawet w grach, w grach, które były do tej pory bastionem Intela. Tak samo w tym momencie okazuje się, że podobne rzeczy dzieją się w procesorach właśnie mobilnych, czyli procesorach do laptopów. I okazuje się, że właśnie A M D serii pięć tysięcy na właśnie laptopach potrafią być znacznie bardziej wydajne od swoich konkurentów, właśnie od Intela. I tutaj dla przykładu mamy procesor Ryzen dziewięć pięć tysięcy dziewięćset H X, który potrafi być w teście jednordzeniowym, jednowątkowym, potrafi być wydajniejszy o czternaście procent od swojego konkurenta dziesięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt. Procesory Zen trzy miały bardzo duży wzrost właśnie wydajności jednordzeniowej i wygląda na to, że właśnie procesory, które są będą mobilnymi procesorami, mobilnymi odpowiednikami tych procesorów, również będą miały tak wielkie wzrosty właśnie I P C i tak wielkie wzrosty właśnie wydajności jednordzeniowej, co na pewno przełoży się na to, że w momencie, w którym będziemy mieli jeden rdzeń bardziej wydajny, mając jeszcze więcej rdzeni, możemy tą wydajność jeszcze pomnożyć względem procesorów Intela. Pozostało nam około dwóch miesięcy do premiery procesorów desktopowych od Intela. Dokładnie prawdopodobnie końcówką marca otrzymamy nowe procesory właśnie od Intela. I teraz cały czas jesteśmy bombardowani coraz to nowymi przeciekami na temat właśnie wydajności tych procesorów. Wygląda na to, że faktycznie będzie to znowuż imponujący wzrost właśnie I P C, imponujący wzrost wydajności jednordzeniowej w procesorach Intela. Jednakże no tutaj, tutaj też jest taka kwestia, że jak mówiłem chyba w jednym z swoich materiałów, że na przykład chociażby Intel jedenaście tysięcy dziewięćset będzie że tak powiem, osłabiony o dwa rdzenie, a Intel generalnie skupi się tylko i wyłącznie na graczach w tej, w tej właśnie generacji i będzie dostarczała graczom najlepsze procesory, jakie są możliwe, ale kompletnie zaczynają chyba odpuszczać osoby, które działają półprofesjonalnie, które wykorzystują komputer nie tylko do grania, ale też do innych czynności. Czy to jest dobre, czy to jest złe, ciężko mi powiedzieć. W każdym razie tak to w tym momencie wygląda, że po prostu Intel postanowił, powiedział sobie, dobra, nie będę próbował na razie walczyć z A M D, jeżeli chodzi o wielowątkowość, spróbuję zawalczyć, jeżeli chodzi właśnie o wydajność jednego rdzenia, tak abyśmy w grach znowuż dominowali, aby A M D nie mówiło nam więcej, że no dobra, jesteśmy równi z wami, jeżeli chodzi o właśnie gaming. I być może im się to uda, być może nie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie przecieki są dość obiecujące, które dają nam naprawdę dość spore wzrosty wydajności na jednym rdzeniu, więc tutaj należą się naprawdę brawa dla Intela. Wygląda na to, że Intel właśnie z premierą tej nowej generacji znów wróci na fotel króla gamingu. Jednakże, tak jak mówię, no wielo, wielozadaniowo jeszcze bardziej będą odbiegały od procesorów właśnie A M D, przynajmniej te najmocniejsze jednostki. Nie mówię tutaj o jednostkach słabszych jak jedenaście tysięcy czterysta czy jedenaście tysięcy sześćset siedemset, bo te jednostki będą pewnie porównywalne, może troszeczkę słabsze, jeżeli chodzi o wydajność wielozadaniową. Jednakże, jeżeli chodzi o wydajność właśnie jednordzeniową, będą prawdopodobnie wydajniejsze, prawdopodobnie znów przeskoczą właśnie, jeżeli chodzi o wydajność jednordzeniową procesora A M D. Jak doskonale też jeszcze wiemy, że generalnie gry najczęściej są optymalizowane właśnie pod procesory od Intela, więc stąd też jest większa ich, lepsza ich wydajność w grach niżeli procesorów A M D. Pomimo tego, że teoretycznie I P C w nowych A M D wydajność jednordzeniowa jest jeszcze wyższa od Intela, i tak w grach sprawują się bardzo różnie i bardzo różnie często wygląda właśnie w grach. Z tego właśnie tytułu, że też często gry są optymalizowane lepiej pod procesory Intela, niżeli pod procesory A M D. No ale mimo mówię, mimo wszystko cieszę, że jest cały czas konkurencja, że jest walka na rynku. To jest naprawdę dobra informacja dla nas, dla konsumentów. PlayStation pięć dominuje. Spodziewali się tego? Myślę, że większość osób spodziewała tego, że PlayStation pięć będzie dominowało w sprzedaży konsoli nowej generacji. Co prawda, niektóre firmy twierdziły, że być może będzie Xbox lepiej się sprzedawał ze względu na to, że był częściej wyszukiwany w wynikach wyszukiwarek i tak dalej, i tak dalej. Jednakże finalnie to PlayStation na starcie generacji jest tą konsolą bardziej pożądaną. Ta różnica jest dość spora, ponieważ według tych informacji, które mamy w tym momencie, według firmy analitycznej Gaming Smart, mamy informację, że PlayStation pięć sprzedało się w nakładzie cztery i pół miliona egzemplarzy, podczas gdy Xboxu sprzedało się dwa i cztery dziesiąte miliona sztuk. Widzimy tu prawie dwukrotną różnicę, jeżeli chodzi o ilość sprzedanych konsol.
I teraz zastanawiając się, mówimy, mówiliśmy, że a, narzekaliśmy na dostępność konsoli PlayStation pięć. Jeżeli jednak zestawimy to właśnie ilość sprzedanych konsol PlayStation pięć i ilość sprzedanych konsol Microsoftu, okazuje się, że chyba gorszą dostępność mają konsole od Microsoftu. Ze względu na to, że sprzedało się ich przez połowę mniej, a w tej chwili i tak ich też nie można kupić. Tylko jestem tutaj teraz ciekaw, czy chodzi tutaj o sprzedaż wszystkich obu tych konsol od Microsoftu, czyli Xboxa One, e, Xboxa Series X oraz Xboxa Series S, czy chodzi tylko o sprzedaż Xboxa Series S. Też nie mam tutaj takiej dokładnej informacji, czy chodzi tylko o jedną, czy chodzi o dwie konsole. Dostaliśmy też również taką małą grafikę pokazującą cały świat i gdzie, e, która konsola sprzedawała się lepiej, na jakim kontynencie, w jakim kraju, która konsola sprzedawała się lepiej. Okazuje się, że z takich ważniejszych rynków, e, to konsola od Microsoftu sprzedawała się lepiej w Stanach Zjednoczonych. Tam jest różnica niewielka, tam jest różnica około cztery dziesiąte procent na korzyść właśnie konsoli od Microsoftu. Konsola właśnie od Microsoftu sprzedawała się lepiej w Meksyku oraz w Chinach. Jednakże reszta świata, w tym praktycznie cała Europa, wybrała konsolę od Sony. I stąd prawdopodobnie wynika ta przewaga właśnie konsoli od Sony względem konsoli od Microsoftu, ponieważ większość krajów na świecie właśnie e, graczy, użytkowników z większości krajów na świecie zdecydowali się właśnie na zakup konsoli od Sony, nie od Microsoftu. Jednakże mimo wszystko Microsoft zyskał sporą właśnie sporą różnicę, jeżeli chodzi o sprzedaż na rynku chińskim, ponieważ tutaj ze sprzedaży ogólnej konsol właśnie nowej generacji sześćdziesiąt procent to były właśnie konsole od Microsoftu. Jeżeli chodzi o największą różnicę, największą wygraną właśnie Microsoftu, jest to Meksyk, gdzie sprzedaż wynosiła sześćdziesiąt dwa przecinek trzy procent, więc widzimy tutaj sporą właśnie przewagę sprzedaży konsoli od Microsoftu względem właśnie konsoli od Sony. I teraz mówię, ciekawe jest to, że wydawałoby się na przykład na początku, że jeżeli faktycznie konsola Sony ma taką trudną dostępność, to prawdopodobnie konsola od właśnie Microsoft będzie sprzedawała się lepiej. Tutaj właśnie mamy sporą różnicę jednak na korzyść Sony, bo sprzedali oni cztery i pół miliona egzemplarzy względem dwóch i czterech dziesiątych miliona właśnie konsol od Microsoftu. I teraz z jakiego, z czego to, to wynika? Prawdopodobnie wynika to też w dużej mierze z tego, że po pierwsze na konsolę Microsoftu nie mamy żadnych dobrych, ekskluzywnych tytułów gier. Oczywiście na konsolę Sony też nie ma tego zbyt wiele, ale jednak jest kilka tych ekskluzywnych gier, jak chociażby Demon's Souls, więc jest coś, co przyciąga właśnie graczy do konsoli od Sony. Jeżeli chodzi o Microsoft, nie mamy zbytnio nawet wielu obietnic tego, co możemy w krótkiej przyszłości e, otrzymać jako ekskluzywną grę na konsolę nowej generacji właśnie z tej firmy.
Więc z tego tytułu prawdopodobnie wynika słabsza sprzedaż właśnie Xboxu, ponieważ jeśli chodzi o Sony, mamy kilka właśnie zapowiedzi dobrych tytułów, które będą pojawiały się wkrótce, chociażby God of War czy Horizon Zero Dawn Forbidden West, chyba ma się tak to nazywać. Więc mamy kilka zapowiedzi właśnie tytułów, które mogą się wkrótce ukazać. Jednakże jeśli chodzi o Microsoft, no to specjalnie nie mamy jakiejś tam dużej informacji na ten temat, więc prawdopodobnie właśnie z tego wynika e, mniejsza sprzedaż. Ale w tej sytuacji zastanawiające jest właśnie to, dlaczego w tym momencie, pomimo tego, że konsoli od Microsoft sprzedało się znacznie mniej, dlaczego mamy problem z dostępnością też tej konsoli. Wygląda na to po prostu, że Microsoft był jeszcze gorzej przygotowany do startu nowej generacji konsoli niż Sony. To jest tylko taka moja subiektywna opinia, nie przez to, że jestem posiadaczem PlayStation pięć, czy jestem fanem PlayStation pięć, po prostu ja lubię technologię i niezależnie od tego, jaka to jest firma, ja po prostu lubię technologię i się jaram technologią, a nie interesuje mnie to, jaka to jest firma, spod jakiej to jest brandu, więc tu nie chodzi o to, ale po prostu tak to z mojej takiej prostej analizy wygląda, że po prostu Microsoft był jeszcze gorzej przygotowany, ponieważ nie był w stanie nawet dostarczyć tej ilości konsol, które dostarczyło Sony. Takie jest moje zdanie na temat. No nic, myślę, że w tym materiale to by było tyle. Mam nadzieję, że ten materiał się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie jakąś łapkę w górę. Jeżeli nie, zostawcie łapkę w dół. Na środku powinna się pojawić ikonka subskrypcji. Po lewej i po prawej powinny się pojawić kolejne materiały z mojego kanału. Mam nadzieję, że ikonkę subskrypcji klikniesz, zostanie ze mną dłużej. W sumie nie pozostaje mi już nic innego, jak tylko się z wami pożegnać. Do zobaczenia. Cześć!